Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Mam dzisiaj dla was dwie wiadomości. Tak, to są cztery. Dwie. E, jedna jest dobra, druga jest zła. Ponieważ to mój kanał, pozwolę sobie zacząć od tej dobrej. E, otóż, mm, pyknęło dziesięć tysięcy widzów, jak z bicza strzelił. I muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo dumny z tej liczby. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie mnie, za ciągle rosnącą liczbę widzów, wyświetleń, i łapek i komentarzy i w ogóle wszystkiego za wasz udział w tym kanale, bo gdyby nie wy, tego kanału by nie było. Proste. E, tak więc dziękuję bardzo. Moja mina, zadowolenie z dziesięciu tysięcy widzów, uwaga, uwaga. Druga rzecz. Moja forma recenzji troszeczkę się zmieniła. E, otóż już nie trzymam noża i nie gadam o nim dziesięć minut, wplatając w to jakieś pięćset razy yy, e, tego nie zdążyłem przeczytać, albo coś tam. E, lecz staram się o nożu wiedzieć wszystko, e, dokładnie go prześwietlić i powiedzieć wam dokładnie to, co chcę powiedzieć, czyli dokładnie wyrazić moje odczucie na temat jakiegoś noża. Mogę to zrobić tylko w sposób uporządkowanego tekstu, który wcześniej sobie przygotowuję. Nie czytam go, chciałbym to zaznaczyć, nie trzymam kartki przed mikrofonem i do niego nie mówię. Staram się mówić na bieżąco, na żywo, dlatego zdarzały się jakieś tam małe potknięcia y lub powtórzenia. Nie eliminowałem tego po to, żeby nie pozbawić tych filmów kompletnie jakiegoś elementu ludzkiego. Więc mm, niektórym osobom i tak się nie podoba, twierdzą, że zbyt profesjonalnie. Jak do cholery może być zbyt profesjonalnie, zbyt dobrze, zbyt ładnie? Pff, drugi raz. Nie rozumiem tego za cholerę. E, mówią, że wygląda jak reklama, mówią, że wygląda jak z telewizji, a co w tym złego do cholery, że wygląda dobrze? E, są też inni ciekawi widz-, widzowie, a, którzy piszą pod każdym moim filmem. Pod starym i pod nowym, pod każdym. I piszą: KnivesPassion, proszę cię, wróć do starej formuły, KnivesPassion, ale słabizna. A pod starymi filmami: to jest dobry film, KnivesPassion, rób tak dalej. Po co? I tak nie będę tak robił, bo to mój kanał i robię co chcę. A <clears throat> dla wszystkich widzów, którzy, nie wiem ilu ich jest, z pięciu, z dziesięciu, którym nie podoba się strasznie to, co teraz robię, e, których widzę komentarz, a potem jedną łapkę w dół więcej. Proszę was, jeżeli wam się nie podoba, to do cholery, przestańcie mnie oglądać, bo ja nie rozumiem, po co wy to robicie. Oglądacie coś, co wam się nie podoba i to hejtujecie. No, bez sensu, tracicie tylko czas. Obejrzyjcie sobie w tym czasie jakiś e, stream z Minecrafta, czy nie wiem jak to się tam mówi, gameplay, o, z Minecrafta. Możecie obejrzeć, dlaczego nie? Kolejny z milionów dzieci, które nagrywają Minecrafta i się cieszą, że coś tam sobie wybudowali. Why not? Oczywiście nie mam nic do Minecrafta, to bardzo kreatywna i fajna gra. Ale będzie burza po tym filmie, już to widzę. Miliony subów, o, hejt.
A, okej, dobra. E, także, wszystkim widzom, którzy podchodzą do kanału normalnie i godzą się z tym, że kanał się rozwija, bardzo dziękuję za uczestnictwo w moim kanale. A wszystkim tym, którym się nie podoba, pa pa i nara.